Większość ludzi uważa, że rozwój, sukces, pieniądze są drogą do osiągnięcia spełnienia i szczęścia. I w zasadzie mają rację. Ale kiedy dochodzą już, bo, wszystko, bo to wszystko jest ważne, ale kiedy dochodzą już do tego miejsca, to nadal czegoś brakuje. O co więc chodzi? Chodzi o to, jak to zdobywamy. Przez czternaście lat byłem trenerem rozwoju i święcie wierzyłem, że te powyższe doprowadzą mnie do bycia szczęśliwym człowiekiem. Jeszcze na studiach otworzyłem swoją firmę. Po roku kupiłem sobie już samochód w salonie. Uczyłem się od najlepszych w branży rozwoju osobistego i biznesowego i to działało. Osiągałem sukces na wielu polach. I można powiedzieć, że ta cała teoria się sprawdziła. Zacząłem więc uczyć innych. Jeździłem na prestiżowe eventy. Było mnie stać na najdroższe wyjazdy po Europie, po Stanach Zjednoczonych, ucząc się tam od najlepszych. Zacząłem więc wtedy uczyć innych. Następnie wydałem książkę, która stała się bestsellerem. Ale cały czas mi czegoś brakowało. Tysiące ludzi przesło, przeszło przez moją salę. Prowadziłem szkolenia i wszystko się zgadzało. Założyłem rodzinę, urodziły mi się dzieci. Z zewnątrz wyglądało to znakomicie. Ale coraz częściej czułem niepokój, ponieważ zauważyłem ludzi, którzy wracają do tych samych punktów. Tak jakby po szkoleniu motywacja ich wzrastała, następnie po pewnym czasie zaczęli, wracali do tego samego punktu. I później znowu wracali do, na szkolenie i później znowu wracali do tego samego punktu. Punktem przełomowym był moment, jak spotkałem się z moją znajomą Marysią i ona powiedziała: Krzysiek, słuchaj, rozwój zniszczył mi życie. Pomyślałem, ale jak to? Przecież to ma pomagać. Zacząłem analizować swoje życie. Zacząłem analizować życie moich klientów. Zacząłem analizować życie ludzi, których spotykałem na różnych eventach, na różnych szkoleniach. I zacząłem obserwować ich życie przez rok, dwa. Im dłużej to robiłem, tym coraz bardziej wycofywałem się z tego rynku. Wycofywałem się z tego robienia. Gdyż zauważyłem ten brak. Zauważyłem pewną niespójność. Na przykład trener rozwoju relacji, który prowadził szkolenia z rozwoju relacji, sam nie potrafił zbudować relacji ze swoją rodziną, ze swoimi dziećmi. Poczułem się oszukany i nie chciałem tego sprzedawać moim klientom.
Zacząłem intensywnie szukać tego brakującego elementu. Tak głęboko to analizowałem i w końcu odnalazłem. Ale nie potrafiłem tego nazwać. Dotarła do mnie taka prawda, że ja tak naprawdę nie chciałem pomagać ludziom, tylko ja chciałem budować biznes szkoleniowy. Zrozumiałem, że nie chodzi o ten cel, tylko chodzi o kierunek, chodzi o intencję, chodzi o zamiar, chodzi o ten purpose. Zrozumiałem, że celem życia jest dawanie, a nie branie. Działanie jest dobre, cele są dobre, sukces jest dobry, ale droga, kierunek i sposób realizacji muszą się zmienić. I wtedy wszystko zaczęło się u mnie w życiu układać. Zacząłem wycofywać się z tego, co robiłem. W pewnym momencie odwołałem wszystkie szkolenia. Czułem się oszukany i nie chciałem tego jakby mówić moim klientom. Odwołałem wszystko. Ten czas poświęciłem na wnikliwe analizowanie i szukanie odpowiedzi, co to jest, co odkryłem. Wtedy mój przyjaciel, trener rozwoju, poprosił mnie, żebym poprowadził moduł szkoleniowy z jego uczestnikami. Chciałem się z tego wymigać, bo e, nie chciałem tego prowadzić, ale on nalegał, żebym poprowadził. Zgodziłem się. Ale nie chciałem tych ludzi oszukiwać. Nie chciałem być wobec niego, wobec nich nieszczery, więc podzieliłem się swoimi odczuciami, swoimi odkryciami i przemyśleniami. I nagle zauważyłem, że zaczęło to na nich działać. Oczy zaczęły im się świecić. Powiedzieli, że czegoś takiego wcześniej nie doznali. Podchodzili do mnie i pytali się, co to jest. Przez następne dwa lata ich obserwowałem i zauważyłem, że ten entuzjazm w nich nie opada, tak jak to się działo po szkoleniach z, z rozwoju. Wtedy zrozumiałem, że to jest ten brakujący element. Ja chcę rozwój uzupełnić o ten brakujący element. Zauważyłem, że moje życie zaczęło się zmieniać. Zbliżyłem się bardziej do mojej żony i dzieci. Moje decyzje zaczęły być poukładane. Zrobiłem porządek w moich relacjach osobistych. Odzyskałem harmonię. Przestałem naciskać, a zaczęło wszystko płynąć. Odeszły moje uzależnienia. Odzyskałem trwały spokój wewnętrzny. Odzyskałem sens. Zauważyłem wszystkie te relacje, które mnie obciążają i zauważyłem wszystkie te, które mnie wspierają. Przestałem patrzeć na biznes tak jak na, tylko na pieniądze, a zacząłem patrzeć jak na misję.
Zacząłem budować relacje, a nie próbować się coś sprzedać. Zbliżyłem się bardziej do Boga. Krótko mówiąc, przestałem żyć, zacząłem żyć bardziej wnętrzem niż ulotnymi myślami. Wtedy zacząłem pomagać innym osiągać to uczucie. Zacząłem pracować z przedsiębiorcami moją opracowaną koncepcją i zauważyłem, że ich życie zaczęło się zmieniać. Ich rodziny zaczęły mi dziękować, dziękować im. Ich oczy zaczęły się świecić. Firmy i rodziny zaczęły się rozwijać. Jak wam to wyjaśnić? W świecie rozwoju mówi się cały czas o celu. Tymczasem najważniejszy jest sens. I tutaj mamy klucz. O różnicy będzie trochę później. A teraz wyobraźcie sobie piramidę Maslowa. Na górze jest ten brakujący element. Abraham Maslow, projektując piramidę, zawarł tam pięć potrzeb życiowych człowieka. Na górze jest samorealizacja. Rozwój osobisty zaspokajał wszystkie te pięć. Rozwijał osobiście człowieka, rozwijał efektywność osobistą, rozwijał efektywność biznesową, ale nie dostarczał rozwiązania na ten element właśnie sensu, który scala w całość, nadaje kierunek i buduje harmonię pomiędzy wszystkimi obszarami. To, czym jest sens, najlepiej opisuje Viktor Frankl, więzień w obozie w Auschwitz, w Auschwitz, twórca filozofii rozwoju w oparciu o odkrycie sensu. Miałem przyjemność poznać jego wnuka Aleksa, jest moim przyjacielem, spędziliśmy mnóstwo godzin na analizach, na rozmowach. Opowiadał mi, jak siedział u dziadka na kolanach, dziadek mu opowiadał o sensie, o Auschwitz. Kto przeżywał w obozach? Przeżywali ci ludzie, którzy widzieli sens po wyjściu z obozu. Na przykład chcieli napisać książkę i opisać to piekło, które ich spotkało tam. Chcieli spotkać swoje rodziny, swoje dzieci, mieć wpływ na wychowanie swoich dzieci. Chcieli na przykład zbudować takie organizacje, które w przyszłości zapobieg- zapobiega, będą zapobiegać takiej sytuacji, która się, to, która się wydarza. Było to tak głębokie, było to tak intensywne, ale też bezpodstawne, bo nikt praktycznie nie wierzył, że to może być realne. Sam Frankl pisał, że jeżeli ktoś odpalał papierosa, to w ciągu dwóch, trzech dni umierał. Dlaczego? Ponieważ w obozie można było papierosa wymienić na wszystko, co było potrzebne do przeżycia, czyli jedzenie. Więc jeżeli ktoś już odpalał papierosa, to tracił sens i w ciągu dwóch, trzech dni umierał.
Teraz nie dzieją się takie rzeczy. Ale zobaczcie, jak wielu ludzi cierpi na depresję. Zobaczcie, jak wielu ludzi popełnia samobójstwa. A z czego to się bierze? Bierze się to e, z utraconych relacji, bierze się to z samotności. Mam przyjaciela, z którym znamy się od dziesięciu lat. Ma wspaniałą rodzinę, dzieci. Ostatnio spotkaliśmy się z nim na lotnisku. Posiada swój odrzutowiec za dwadzieścia milionów dolarów. Powiedział, że jak doszedł do tego najwyższego szczytu biznesowego, jak osiągnął ten najwyższy szczyt biznesowy, to zaczęła pojawiać się w nim pewna pustka. Zaczęła pojawiać się w nim tęsknota. Zaczęła pojawiać się e, pewien lęk. Powiedział mi podczas rozmowy, że właśnie wybiera się na pogrzeb swojego kolegi, który w wieku czterdziestu siedmiu lat odebrał sobie życie. Miał wszystko. Kochającą rodzinę, dzieci, zasoby, których nie byłby w stanie e, przeżyć, ży-, stracić żyjąc rozrzutnie. I nagle zdecydował, żeby odebrać sobie życie. Według badań na depresję cierpi ponad trzysta pięćdziesiąt milionów ludzi na świecie. Co piąta kobieta i co dziesiąty mężczyzna ma przynajmniej jeden epizod depresji w ciągu swojego życia. Już dzisiaj depresja zabija ponad milion ludzi każdego roku na świecie. trzy tysiące osiemset dziennie, co kilka sekund ktoś odbiera sobie życie. Ponad dwanaście tysięcy osób w Polsce popełnia próbę samobójczą każdego roku. Co czterdzieści pięć minut i co drugiej osobie się to udaje. Mnóstwo osób, które było w tym momencie, zaczęło szukać rozwiązania, zaczęło szukać, w, uciekając w narkotyki, uciekając w seksualność, uciekając w sport. Ludzie szukali rozwiązania w świecie fizycznym i psychicznym. Tutaj moje, e, tutaj moje, moje jakby moje odkrycie pokazało, że jedna z trzech głównych sfer w ogóle nie była brana pod uwagę. Ludzie szukali rozwiązań w świecie fizycznym, na przykład uprawiając ekstremalne sporty, w używkach, w seksualności. Kiedy tam nie znaleźli, zaczynali szukać w świecie psychicznym. Zapisywali się do coachów, do trenerów, do psychologów, uczestnicząc w szkolenia, zapisując się na kolejne studia i tak dalej, i tak dalej. Ale mało kto szukał tego rozwiązania w świecie wewnętrznym, w świecie duchowym, w sferze duchowej, którą dokładnie opisuje, czym jest i jak działa Viktor Frankl.
Kiedy ja zaczynałem o tym mówić, oczywiście nie mówiąc bezpośrednio, że chodzi o sferę wewnętrzną, tylko lekko nakierowując ludzi na to miejsce, to ludzie wtedy zaczęli szukać w różnych dziwnych praktykach duchowych, często dalekich od ja osobowego, bardziej ezoterycznych, dalekich od personalizmu i logiki, często powodujących dezintegrację na poziomie tożsamości w nieodwracalnych skutkach. Wtedy postanowiłem, że muszę opracować system dotarcia do tej sfery i skuteczną metodykę pracy, aby pomóc. I zacząłem tworzyć koncepcję i program rozwoju wewnętrznego na każdym etapie życia człowieka. Opracowałem cztery kroki do odkrycia sensu dla ludzi sukcesu. Pierwszy krok to jest jakość. Jakość życia, jakość biznesu. Dlaczego moje życie nie wygląda tak, jak sobie to wyobraziłem? Czasami, żeby odpowiedzieć na to pytanie, wystarczy zatrzymać się i spojrzeć na problem z innej perspektywy. Czasami warto posłuchać swojej intuicji, która próbuje się przebić i pokierować nas ku pełni życia. W tym kroku wyostrzamy wewnętrzną intuicję. Rozwój wewnętrzny wyostrza to narzędzie. Dzięki temu możemy przyjrzeć się sami swojemu najważniejszemu obszarowi, jakim są relacje. W tym kroku chodzi o to, żeby podnieść życie na każdym etapie jakości, jakości e, relacji bliskich, relacji z dziećmi, relacji z biznesem. Um, jak to wygląda często na spotkaniach biznesowych? Jedna osoba mówi, inne bawią się telefonem. Zacząłem stosować zasadę sto procent skupienia na osobie. Spotykałem się z moimi klientami, mówiłem, słuchaj, wyciszę telefon, bo chcę w stu procentach skoncentrować się na tobie. Nie na sobie, na tobie. Zaczęli to obserwować ludzie i zaczęli to stosować też w swoim życiu osobistym, w swoim życiu biznesowym. Ich relacje z biznesem polepszyły się, z partnerami polepszyły się, ale co się zaczęło polepszać? Zaczęły ulepszać się relacje rodzinne, relacje z bliskimi. Zaczęło to skupienie, ten świat wewnętrzny zaczynał działać. Jeden z moich klientów po kilku sesjach zadzwonił do mnie i mówi: Krzysztof, słuchaj, rozmawiałem z moją dorastającą córką i w trakcie rozmowy rozpłakała się. Powiedziałem, zapytałem, co się stało, córeczko, dlaczego płaczesz? Wiesz co, tato, jeszcze nigdy z tobą tak nie rozmawiałam, tak głęboko, tak prawdziwie. I cieszę się, że odzyskałam tatę.
On zrozumiał, że dawał swoim dzieciom doświadczenie, dawał umiejętności. Chciał jak najlepiej dla dzieci, jak wszyscy, ale nie dawał czegoś najważniejszego. Nie dawał siebie. Zaczął to robić i zmienił swoje życie. Czyli krok pierwszy to mamy jakość. Krok drugi, mam cele, mam sensy. Czy cele, do których dążę, są odpowiednio sformułowane i czy zawierają w sobie sens? Chodzi o to, żeby przyjrzeć się swoim celom i zobaczyć, czy one są w sposób sensowny sformułowane. Czy one są, e, czy one są, czy one są dobrze, dobrze sformułowane. Tutaj uczymy się, aby twoje dążenie do celu nie spowodowało braków w innych sferach twojego życia, które są dla ciebie bardzo ważne. I dlatego to narzędzie sensu bardzo nam, bardzo nam w tym pomaga. Niewiele osób wie, że cel pozbawiony sensu to najprostsza droga do wypalenia nie tylko w biznesie, ale też w relacjach osobistych. Cel jest tym, co chcesz osiągnąć. Sens jest tym, co chcesz dać, a przy tym osiągnąć. Cel jest to, na czym się koncentrujesz, chcesz to zrealizować. Dlatego podnosimy to do poziomu sensu, czyli zaczynamy działać ku czemuś. Wtedy twoje życie zaczyna się zmieniać, zaczyna się przemieniać wewnętrznie z biorcy na dawcę. I w ten sposób ta głębia relacji następuje i zaczynamy widzieć rzeczy, których dotąd nie widzieliśmy, a odbijały się od nas. Będąc, pamiętam, w tym odkryciu, będąc w momencie tego odkrycia, kiedy to wszystko do mnie docierało, kiedy zaczynałem sobie to uświadamiać, przychodziły mi na nowo historie, w, które słyszałem wcześniej, ale na nowo zobaczyłem ich, na nowo widziałem ich zrozumienie. Pewien człowiek był bardzo bogaty, ale był nieszczęśliwy. Postanowił sobie kupić nowy dom, nowy samochód. Pomyślał, że to go uszczęśliwi. Nie zmieniło to jego życia. Dalej był nieszczęśliwy. W pewnym momencie kolega go poprosił, żeby wsparł pewną akcję charytatywną, że zbiera na wózki inwalidzkie dla dzieci, które utraciły nogi podczas wojny. Wsparł tą akcję. Zaprosili go na galę wręczenia tych wózków. Po zakończeniu gali, kiedy schodził już ze sceny, podjechał do niego jeden chłopak na wózku, chwycił go za nogawkę i mówi: poczekaj, poczekaj, nie idź jeszcze. Chcę dokładnie zapamiętać twoją twarz. Spojrzał na niego, zapytał dlaczego. Bo jak spotkamy się razem w niebie, to chcę ci jeszcze raz podziękować.
Ten człowiek w tym momencie poczuł pierwszy raz szczęście. Zrozumiał, że szczęście jest wtedy, kiedy dajesz, a nie kiedy bierzesz. Że szczęście to jest ten kierunek sensu, a nie celu. Czy pierwszy mamy jakość, krok. Drugi mam cele, mam sensy. I trzeci krok, moja nowa wartość. Deficyty w życiu osobistym i zawodowym są często niewłaściwym wyborem wartości, niewy-, niewłaściwą kategoryzacją wartości. Chodzi o to, aby tak kategoryzować wartości, żeby na żadnym etapie twojego życia nie stracić tego, co jest dla ciebie ważne. Pomimo zmiany życia, pomimo sytuacji, która się dzieje, rozwijającego się biznesu, rozwijających się sytuacji, które są dookoła, nie stracić tego, co jest najważniejsze dla ciebie. Tutaj um, inspiracją jest historia człowieka, który odniósł sukces na wielu poziomach. Odniósł sukces w wielu branżach. I w pewnym momencie stracił ten sens, stracił takie dążenie i pomyślał sobie, że wyjedzie za granicę. Wybrał się do Argentyny. Podróżując po Argentynie, podróżując po, te, po Argentynie, w pewnym momencie e, zauważył w wiosce małej, gdzie bawią się dzieci i nie mają butów, bawią się boso. Pomyślał sobie, jak mogę im pomóc. I przyszło mu do głowy pierwszy pomysł taki, że może zgo-, zrobić akcję charytatywną i po prostu e, zebrać buty i przywieźć, e, przywieźć do dzieci. Ale pomyślał sobie, że to będzie mało skuteczne, będą ma-, za małe, za duże i tak dalej. Nie będą pasowały. I w pewnym momencie narodził się do niego pomysł, co by było, gdyby za każdą parę butów, którą kupi ktoś, jedna para lądowała do dziecka w Afryce. Zaczął to organizować, otworzył w tym kierunku swoją firmę. Na początku zakładał dwieście pięćdziesiąt sztuk, że tak zrobi. Firma się zaczęła tak rozrastać, że te zasoby, które były produkcyjne, nie nadążały, żeby produkować. Celebryci w mediach zaczęli pokazywać te buty, robić sobie zdjęcie, dodawać, że kupują i wspierają. Firma, wnosząc wartości, osiągnęła kolosalne wyniki finansowe, które były skutkiem ubocznym tego, tego, co się wydarzyło.
Misja firmy oparta o wartości, misja firmy, która, e, która inspiruje innych przedsiębiorców, jest właśnie tą pochodną, która zaczyna się w intencji, zaczyna się w tym, co chce dać, co chce wnieść, co chce zrealizować, co chce coś wielkiego zrobić. I ta nowa wartość jakby prężnie, prężnie cały czas się rozwija. Pewnie część z was domyśla się, że mówię o Blake'u Mysockim i o firmie Tom's e, Tomorrow Shoes. E, czyli mamy krok pierwszy, jakość, krok drugi, mam cele, mam sensy, krok trzeci, moja nowa wartość i krok czwarty, co dalej, co teraz. Czego chcesz dzisiaj, co przeniesie twoje życie do jakości sensu? Czego chcesz dzisiaj? Odnalezienie celu i odkrycie do niego drogi bez utraty sensu to dopiero początek. W tym kroku chodzi o to, aby zbudować podstawy i swoją umiejętność do podnoszenia cały czas jakości życia do poziomu sensu, do zauważania tych kroków, zauważania tych miejsc, które podnoszą moje życie i jakby samodzielnego, samodzielnej umiejętności, która, która, która pozwala mi to, która pozwala mi to, to osiągać. Um, dlatego ten krok jakby uczenia się e, jakość, podnoszenia życia do jakości sensu jest bardzo ważny, ponieważ on mnie usamodzielnia do tego, że ja jestem samodzielny, samodzielna w realizacji tego, że nie potrzebuję cały czas wsparcia, tylko wchodzę w, w to życie i zaczynam je, zaczynam je realizować. Jeden z moich klientów, mój przyjaciel, zbudował w młodym wieku, w młody, kiedy był młody, zbudował firmę, odniosła sukces. I w pewnym momencie pomyślał sobie, że chce tak zautomatyzować swoją firmę, żeby nie musieć w ogóle w niej przebywać. I udało mu się to zrealizować. Ale po pewnym czasie zauważył, że pasja i miłość do tego, co robił, wygasła w nim. I chciał do tego wrócić, co było, ale nie wiedział, jak wrócić, dlatego że nie miał dobrych relacji ze swoją firmą, nie miał pomysłu, nie wiedział, jak to zrobić. W trakcie naszej pracy odkrył na nowo wartość ludzi. Zaczął nowych ludzi angażować do swojej firmy. Zaczął przyciągać nowych ludzi. Atmosfera tych nowych ludzi zaczęła wpływać na atmosferę tych innych. Firma zaczęła bardzo wzrastać. On odnalazł nową wartość ludzi. Kiedyś pochwalił mi się, że pod koniec lutego osiągnął rentowność już z poprzedniego roku, a zostało jeszcze dziesięć miesięcy. Firma cały czas się rozwija.
Dlatego, że postawił na nową wartość, postawił na ludzi, bo odkrył to w sobie. Ludzi i wartość, rozwój ludzi. A nowe chcę, które odkrył, to zmiana podejścia do branży w tym wąskim rynku, którym jest. Cel to jest to, co chcemy osiągnąć, co chcemy osiągnąć dla siebie, co chcemy zrealizować. Sens jest to, co chcę dać, a przy tym osiągnąć. I takich sukcesów, realizacji życzę wam jak najwięcej, bo wtedy będziecie bogaci i szczęśliwi. Dziękuję bardzo.